Poznaj Philips Hue. Najbardziej innowacyjny i przyjazny system oświetleniowy. Hue jest łatwy w obsłudze. Podłączasz się, pobierasz aplikację i gotowe. Korzystasz z Hue, by dopasować światło do rytmu swojego życia. Kontrolujesz wszystkie światła zarówno kiedy jesteś w domu, jak i daleko od niego. Hue zapewnia spokój. Dzięki temu możesz cieszyć się chwilą, gdziekolwiek jesteś. A kiedy wracasz, Hue wita cię, rozświetlając dom. Uwolnij wyobraźnię. A gra wciągnie cię jak nigdy dotąd i sprawi, że poczujesz się jak bohater akcji. A kiedy zechcesz zwolnić, ustaw światło na relaks. Kiedy musisz wstać, Hue obudzi cię tak delikatnie, jak to tylko możliwe. Co jeszcze potrafi Hue? To zależy tylko od ciebie. Podkręć życie z Hue. Innovation and You. Philips.